Rok 2020 nie był dobry dla Miejskiego Zakładu Komunikacji w Lesznie. Dyrektor Jacek Domagała przed zapowiadaną na 13 maja sesją absolutoryjną przedstawił radnym ubiegłoroczne wyniki. Pandemia dokonała spustoszeń w wielu dziedzinach życia mieszkańców Leszna. Jej skutki odczuły firmy, także miejskie. Jak mówił Jacek Domagała, w 2020 roku MZK planowało przewieźć 1 700 000 pasażerów. Tymczasem z przewozów komunikacji miejskiej skorzystało tylko 947 tysięcy osób. Ten zły wynik to głównie efekt zamknięcia szkół i nauki zdalnej. Najgorszym miesiącem, jeśli chodzi o przejazdy, był kwiecień 2020 roku. Z usług komunikacji miejskiej skorzystało 27 tysięcy osób. Najlepszym był luty 130 tysięcy. Rok 2020 Miejski Zakład Komunikacji zakończył na minusie wynoszącym ponad 638 tysięcy złotych. Miasto musiało zasilić MZK z budżetu kwotą 600 tysięcy złotych.